Dawno, a może całkiem niedawno, na naszej polskiej kolei przybył nowy zawiadowca o imieniu Najwyższy Pan Kolejarz. Nikt go nie lubił, ani ostatnie lokomotywy, ani maszyniści. A to dlatego, że był zły i surowy. Nie lubił ani jednej lokomotywy. Po każdemu mówił, że są słabe, powolne i małe. Lokomotywom to rozczarowało, ale co mogli zrobić, gdy Najwyższy Pan Kolejarz był na kolei, aby każdemu z nich dowodził i krzywdził? A dumny Najwyższy Pan Kolejarz se wymarzył, że kupi taką lokomotywę, jakiej nikt inny na świecie nigdy nie miał. A potem zwołał wszystkich maszynistów i powiedział im, że chce, żeby mu powiedzieli, kto by taką długą lokomotywę zbudowałby. Ale żaden nikt nie odpowiedział. Szkoda słów, koła w ruch i niech praca w ręch. Małe parowozy pojechały z ulgą do pracy. Ale byli zaciekawieni o pytaniu najwyższego pana kolejarza i nawet nie mieli pojęcia, kto by taką lokomotywę zbudowałby. Ale na szczęście na stary pan Blachorz też tutaj był. I on rzekł: taką lokomotywę, który życzy najwyższy pan kolejarz, dostawiłby pan Zababa. Ale nikt nie wiadomo o spotkaniu się z panem kolejarzem Zababą. Wszyscy zgodzili się, żeby pan kolejarz z panem Zababą się spotkał. I potem później, <laughs> oczywiście ja i Sori-chan spotkaliśmy się z nim po raz pierwszy raz. Czy pan szuka pewnej lokomotywy, jak to nikt inny nie miał?
Hmm? Ależ oczywiście. No to mówcie.
Taką lokomotywę stawiłby pan Zababa.
Co? Nic o tym nie wiem. Nigdy go nie spotkałem.
Ale w końcu go spotkasz.
Ale co wy macie na myśli? Ta lokomotywa, którą życzysz, jest od dawna zbudowana.
Skoro tak, no to se zobaczę.
A w warsztacie pan Zababa pokazał najwyższemu panu kolejarzowi każde rodzaje małych i dużych lokomotyw. A na końcu zobaczył długą czerwoną lokomotywę z 18 kołami. To jest ta! Jeśli cię wybiorę, będziesz ciężko pracować? O, sir! Tak jest, sir! Dobry z ciebie parowóz. Nazwę cię Orzeł. Dziękuję, sir! Tak jest, sir! I tak oto najwyższy pan kolejarz wraz z nową lokomotywą wracali na stację kolejową. Ale kiedy już wrócili, było już bardzo, bardzo późno. Proszę się nie martwić, proszę pana. Może pokaże mi pan następnym razem. Najwyższy pan kolejarz zgodził się i poszedł do domu, aby położyć się spać.